Choć nie jest łatwo, to pierwsze półrocze przebiegało bardzo dobrze, wykonanie zarówno dochodów, jak i wydatków kształtuje się na takim poziomie, że możemy mówić o tym, iż spać spokojnie możemy, spoglądając na to, co będzie się działo w drugim półroczu.
Nie wszyscy radzą sobie z inwestycjami, niektórzy nie potrafią ich zakończyć w terminie, inni jeszcze brakuje im środków na przykład, czy te, które zakładaliście na te pierwsze półrocze, na te pierwsze 9 miesięcy tego roku udało się zrealizować i zapiąć.
Nie wszystkie inwestycje udało się jeszcze pozamykać. To wynika właśnie między innymi z opóźnień czy na rynku dostaw. Zaczynamy mieć coraz bardziej do czynienia z rynkiem wykonawcy. Te ceny, które zaczynamy obserwować, niestety przewyższają te, które możemy czy zabezpieczyliśmy w ramach budżetu.
To jeśli musicie dokładać, to czy jest z czego, czy to są kolejne pieniądze, które zadłużają budżet?
To są pieniądze, które przede wszystkim pochodzą z oszczędności.
Pytam o te oszczędności, dlatego że padliście trochę ofiarą sukcesu tak naprawdę. Piłkarze nożni awansowali do pierwszej ligi, to się wiąże z większymi wydatkami. Koszykarki utrzymują bardzo wysoki poziom, bo zostały wicemistrzyniami Polski. To też pewnie dodatkowo kosztuje, tym bardziej, że rozpoczynają rywalizację w Eurocupie. To wszystko sprawia, że musieliście znaleźć dodatkowe środki. To też z tych oszczędności?
To też z oszczędności. Deficyt jest stabilny. Bardzo cieszymy się z gry i piłkarzy, i koszykarek i będziemy oczywiście wspierać ten polkowicki sport.
Pomówmy też o inwestorach. Czy jest szansa, żeby tacy inwestorzy się na przykład pojawiali w Polkowicach, albo żeby ci, którzy dzisiaj już są na przykład, żeby nie uciekali do tańszych rejonów świata?
Otworzenie Strójki na pewno uczyni nasz region jeszcze bardziej atrakcyjniejszy i widzimy tutaj bardzo duży ruch, coraz częstsze spotkania z inwestorami, którzy szukają miejsc do prowadzenia swojej działalności.
Z jednej strony dość pokaźny budżet jak na niewielkie miasto, z drugiej strony jednak zadłużenie i takie zadania, które są trochę niewdzięczne, takie jak ekologia. Sadzić drzewa, wydawać pieniądze, kiedy ma się długi,
Chciałbym odczarować to zadłużenie, które mamy w gminie Polkowice. To są tylko i wyłącznie te środki, które przeznaczamy na inwestycje, nie przejadamy ich. Zaś jeśli chodzi o działania ekologiczne, no dziś to jest wyzwanie dla miasta, wyzwanie dla wielu miast już nie tylko w Polsce, ale w Europie. Te zmiany klimatyczne, stąd też naciski właśnie na coraz więcej parków, skwerów, zieleńców, parków kieszonkowych, ale z drugiej strony ten transport niskoemisyjny bądź zeroemisyjny, czyli autobusy elektryczne i takie inne formy komunikacji, jak chociażby właśnie system roweru miejskiego. Cieszy się ta forma bardzo dużą popularnością i będziemy...
ale to też kosztuje.
To kosztuje oczywiście, ale te nakłady akurat są bardzo efektywne, bo one One zmniejszają ilość spalin w powietrzu, one decydują o tym, że to powietrze jest lepsze, że jesteśmy zdrowsi.
Tak już mówimy o tych wszystkich wydatkach, to czy to wszystko, co jest też związane ze spółkami gminnymi, które gmina nadzoruje, czy z administracją, też się spina?
Spółki działały, trzeba przyznać, w ubiegłym roku w bardzo trudnych warunkach covidowych i pomimo tego udało się osiągnąć bardzo dobre wyniki, chociażby Klub Sportowy Górnik Polkowice po raz pierwszy od wielu, wielu lat uzyskał wynik dodatni na koniec roku. Podobnie PGM czy PTBS.
Mówi Pan wielokrotnie o kolei jako szansie dla Polkowic. Czy dzisiaj ciągle jeszcze ten temat jest tak postrzegany? Czy dzisiaj, kiedy mówimy o tym, że droga S3 zaraz będzie uruchomiona i będzie można omijać Polkowice, czy dzisiaj jeszcze Polkowice tej kolei potrzebują?
Bezwzględnie to jest kluczowy projekt, który powinien zostać zrealizowany. Polkowice powinny zostać przyłączone do kolei.
Jakie są główne argumenty, które mówią o tym, za tym, że warto tą linię budować?
No przede wszystkim to nie tylko sam interes Polkowic, ale Zagłębie Miedziowe to jest konglomeracja, która liczy 500 000 osób i która nie ma takiego sztywnego kręgosłupa kolejowego. Jesteśmy takim ewenementem na mapie Polski.
Rozumiem, że kolej to największe wyzwanie na te kolejne 2,5 roku kadencji. Czy są jeszcze takie zadania, które mogą Panu spędzać sen z powiek?
Inwestycje przede wszystkim. Tutaj ten rynek wydaje się na chwilę obecną znów niestabilny, ale kolej przede wszystkim, kolej na Polkowice to hasło, to jest najważniejsze wyzwanie, uważam, dziejowe teraz dla Polkowic.
Czy to będzie też hasło, które będzie przyświecało Panu w walce o drugą kadencję?
Na pewno będzie jednym z filarów tej następnej kampanii wyborczej.